Cześć! Liczby zespolone. Już sama nazwa brzmi jakoś tak poważnie, prawda? A co jeśli powiem, że ich dodawanie jest tak naprawdę dziecinnie proste? Przekonajmy się. Zaczynamy.
Okej, ale po kolei. Zanim zaczniemy cokolwiek dodawać, musimy sobie odpowiedzieć na jedno fundamentalne pytanie. Czym tak właściwie jest liczba zespolona? Wyobraźmy sobie, że liczba zespolona to po prostu adres. Taki punkt na mapie. Potrzebuje dwóch współrzędnych, żeby go znaleźć. Jakiejś wartości x i jakiejś wartości y. I to tyle. To po prostu para zwykłych liczb wziętych w nawias. Nic więcej. Naprawdę. No dobrze, skoro już wiemy, że mamy do czynienia ze zwykłymi parami liczb, to zobaczmy, jak wygląda reguła ich dodawania. I od razu zdradza, jest równie prosta.
I oto cała wielka tajemnica. Serio, żeby dodać do siebie dwie liczby zespolone, wystarczy dodać ich pierwsze części, a potem, zupełnie osobno, dodać ich drugie części. To wszystko.
Rozbijmy to sobie na super proste kroki. Najpierw bierzemy na warsztat pierwsze elementy z obu par i po prostu je sumujemy. Potem robimy dokładnie to samo z drugimi elementami. To tak, jakbyśmy działali na dwóch oddzielnych torach, które w ogóle się ze sobą nie mieszają.
Dobra, teoria teorią, ale nic tak nie działa na wyobraźnię jak konkretne przykłady. Zobaczmy, jak ta nasza prosta reguła radzi sobie w praktyce.
No to pierwszy test. Mamy do dodania dwie pary, 0, 1 oraz 3 minus 4. No to do dzieła, stosujemy naszą zasadę. Spójrzmy, jak to świetnie widać w tej tabeli. Pierwsze składniki, czyli 0 i trójka, idą do jednej kolumny, a obok w drugiej mamy jedynkę i minus czwórkę. Działamy na nich zupełnie niezależnie. Sumujemy pierwszą kolumnę, a potem drugą.
No i po wykonaniu tych dwóch prostych rachunków składamy wynik w nową parę 3 minus 3. I tyle. Koniec zadania.
Okej, to teraz lekko podniesiemy poprzeczkę. Co się stanie, gdy w grze wejdą takie rzeczy jak pierwiastki albo liczba pi? Czy nasza zasada się wtedy nie załamie? Sprawdźmy. Dodajmy do siebie pierwiastek z 3 i 1 i 0 pi.
I co się okazuje, absolutnie nic się nie zmienia. Nieważne, czy mamy do czynienia ze zwykłymi liczbami, pierwiastkami czy taką sławą jak pi, zasada jest niewzruszona. Pierwsze do pierwszych, drugie do drugich.
I proszę, oto wynik. Pierwiastek z 3, 1 plus pi. I tak, to naprawdę koniec. Tego wyrażenia 1 plus pi nie da się już prościej zapisać, więc zostawiamy je w takiej formie. To jest w 100% poprawny i ostateczny wynik.
No dobrze, przeszliśmy przez definicję i przykłady. Pora to wszystko zebrać do kupy i wyciągnąć ten jeden najważniejszy wniosek, który warto sobie utrwalić.
A więc, jeśli jest jedna rzecz do zapamiętania z tego wszystkiego, to właśnie to. Dodawanie liczb zespolonych jest jak dodawanie jabłek do jabłek i pomarańczy do pomarańczy. Pierwsze składniki łączymy tylko z pierwszymi, a drugie tylko z drugimi. Struktura pary zawsze zostaje taka sama. Proste, prawda?
No dobrze, dodawanie mamy opanowane. Okazało się, że to nic strasznego. Ale co z mnożeniem? Czy tu też będzie tak prosto? No cóż, tutaj historia robi się znacznie, znacznie ciekawsza. Ale to już jest temat na zupełnie inną opowieść.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.